Стран признают
Глубокую благодарность вам.
Великолепно. Как углубить и сделать необратимой революционную перестройку, которая по инициативе под руководством партии в стране.
Dźwiękowy przewodnik po historii najnowszej. Związek Radziecki.
Początek rządów Chruszczowa. Komentarz historyczny profesora Pawła Wieczorkiewicza.
W rosyjskich bajkach najpopularniejszą chyba postacią jest Iwan Duraczonok, czyli Jaś Głuptaś, jakbyśmy to oddali w języku polskim. Nieobdarzony zbyt silnym intelektem, w miarę uczciwy, w miarę sprytny, który potrafi zyskać tron carski i rękę pięknej carewny, wbrew wszelkim zewnętrznym okolicznościom, wbrew temu, że musi zmierzyć się z potężniejszymi, możniejszymi, mądrzejszymi rywalami. Kimś takim był w historii Związku Sowieckiego Nikita Chruszczow, kolejny przywódca partii po śmierci Stalina.
Już na pogrzebie Stalina Chruszczow odgrywał ważną rolę.
Członek Prezydium Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego Nikita Chruszczow otwiera z polecenia partii zgromadzenie żałobne poświęcone pamięci Józefa Stalina.
По поручению Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза и Совета министров Союза СССР траурный митинг, посвященный памяти председателя Совета министров Союза СССР и секретаря Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза генералиссимуса Иосифа Виссарионовича Сталина объявляю открытым.
Z polecenia Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego i Rady Ministrów Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich zgromadzenie żałobne poświęcone pamięci przewodniczącego Rady Ministrów Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich i sekretarza Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego generalissimusa Józefa Wissarionowicza Stalina ogłaszam za otwarte.
Jego droga do tego najwyższego stanowiska, do tego tronu kremlowskiego, tronu pierwszych sekretarzy, wiodła różnymi meandrami. Chruszczow Wywodzący się z rosyjskiej rodziny, ale związanej z Ukrainą, rodziny bardzo prostej, podobnie jak setki i tysiące mu podobnych, zyskał wielką szansę kariery i awansu politycznego w momencie przewrotu bolszewickiego i objęcia władzy w państwie przez Lenina. Gorliwie w związku z tym zgłosił się w szeregi bolszewików i służył im w latach wojny domowej na bardzo niskich stanowiskach i potem zwolna, pomału w aparacie partyjnym. Będąc bardzo lojalnym, bardzo dyspozycyjnym i spełniającym wszystkie polecenia młodym funkcjonariuszem, trafił do Akademii Przemysłowej jako jej komisarz. Nie miał żadnych poza elementarną szkółką szkół, nie mówiąc o studiach. Oczywiście będąc komisarzem Akademii ukończył tam jakiś kurs, ale była to rzecz ściśle formalna. O wiele ważniejsze było to, że słuchaczką Akademii była wtedy żona, ówczesna żona druga Józefa Stalina, Nadieżda Alliłujewa, z którą Chruszczow nawiązał bliskie i przyjacielskie kontakty. Dzięki temu dojrzał go Stalin. I Stalin, oceniwszy właściwie jego cechy, zaczął go systematycznie awansować. W połowie lat 30. Chruszczow już jest pierwszym sekretarzem Komitetu Moskiewskiego Partii. To oszałamiająca kariera, to bardzo ważne stanowisko. Potem w 1938 roku w trakcie apogeum Wielkiej Czystki przechodzi na pierwszego sekretarza Partii Ukraińskiej. Wchodzi do biura politycznego. Zostaje członkiem najwęższej elity kierowniczej państwa sowieckiego. W latach II wojny światowej dane mu jest jednak poznać, że nie jest traktowany jako równy z równych. Jest mniej równy z owych równych. Wchodząc w skład, jak inni jego koledzy z republik, pierwsi sekretarze republikańscy, rad wojennych różnych frontów i armii, nie awansuje wyżej jak do rangi generała lejtnanta. Nie otrzymuje więcej gwiazdek. Nie otrzyma też nigdy, o czym marzył przez całe życie, nawet bezskutecznie, kiedy miał w Związku Sowieckim absolutną władzę, gwiazdy marszałkowskiej. Po II wojnie światowej kariera Chruszczowa, jak już powiedziałem, zdolnego bardzo i bezwzględnego administratora, za którego panowania krwią w czasie Wielkiej Czystki spłynęła Moskwa, a potem Ukraina, niejako załamuje się. W związku z tym, że rozumiejąc trudną sytuację podległego mu kraju, stara się o pewne ulgi w procesie drastycznego egzekwowania powinności podatkowo-ekonomicznych od chłopstwa, dla poprawy zostaje odsunięty z dotychczas zajmowanego stanowiska na dużo mniej ważny urząd przewodniczącego Rady Komisarzy Ludowych Ukrainy. Na jego miejsce pierwszego sekretarza Ukrainy przychodzi Łazar Kaganowicz, jedna z najbardziej krwawych i odrażających postaci w otoczeniu Stalina. Trwa to dość krótko. Chruszczow potem Zostaje odwołany do Moskwy, gdzie zleca mu się jako sekretarzowi KC i członkowi biura politycznego nadzór nad polityką rolną. To bardzo ciężki odcinek, jako że rolnictwo sowieckie ledwo egzystowało po kolektywizacji, nic nie wskazywało, nie było instrumentów, środków, aby je reanimować i ożywić. Dawało to łatwy powód do krytyki sekretarza rolnego i Chruszczow parę razy tej krytyce stalinowskiej został poddany. W czasach bezpośredniej bliskości, bliskiej współpracy ze Stalinem w coraz większym stopniu opanowało go przerażenie, ale opanowywały go także refleksja na temat celowości, sensowności, skuteczności stworzonego systemu. Był coraz bardziej wobec tego krytyczny, ale swoich poglądów nie zdradzał nikomu, nawet najbliższemu otoczeniu, najbliższym współpracownikom. Natomiast zawsze, kiedy było trzeba, czy to na oficjalnych przyjęciach, czy przede wszystkim na sławnych bankietach w daczy Stalina, zgrywał dobrodusznego chłopka roztropka. W związku z tym wszyscy inni z Berią, Malenkowem, Mołotowem na czele nie traktowali go poważnie. Był człowiekiem, który nie sprawiał wrażenia ambicjonata chcącego objąć najwyższą władzę. Był człowiekiem w tych kategoriach niegroźnym. Dlatego, kiedy Stalin umarł, Chruszczow stosunkowo łatwo wszedł do pierwszego triumwiratu, który rządził Związkiem Sowieckim. I potem z dużą maestrią udało mu się wyeliminować, posługując się metodami stalinowskimi zresztą, największego rywala do władzy, faktycznie ją sprawującego Ławrentija Berię. Potem przyszła kolej na Malenkowa. Malenkowa też w ciągu 2 lat osłabił i wyrzucił za polityczną burtę faktycznie. Niemniej, to jeszcze nie koniec, bowiem taka była logika historii, taka była logika tego systemu, że sprawować władzę na Kremlu to mało. Trzeba było tą władzę stale umacniać. Aby ją umacniać, Chruszczow musiał pozbyć się grona przewyższających go doświadczeniem, stażem partyjnym, politycznym, najbliższych współpracowników Stalina, do której to grupy nie mógł się w pełni wpisać, mianowicie Mołotowa, Woroszyłowa, Kaganowicza wreszcie. Proces rozprawy z ową stalinowską gwardią rozłożono na kilka etapów. Rozpoczął się w roku 55, zakończył w 57. W tym też czasie do 56 roku Chruszczow zaczął w ostrożny sposób kontynuować pewne pomysły reformatorskie Berii. W grę wchodziła totalna amnestia dla więźniów politycznych i ostrożna rewizja polityki międzynarodowej, między innymi zażegnanie konfliktu z Komunistyczną Partią Jugosławii i z Józefem Broz Tito, co nastąpiło w roku 1955.
Z przemówienia Chruszczowa w czasie wizyty Broz Tito w Moskwie.
Товарищи, мы собрались здесь сегодня, чтобы еще раз встретиться с нашими дорогими югославскими друзьями.
Towarzysze, zebraliśmy się dzisiaj tutaj, żeby jeszcze raz spotkać się z naszymi drogimi jugosłowiańskimi przyjaciółmi. Z całego serca cieszymy się, że możemy powitać towarzysza prezydenta Federacyjnej Narodowej Republiki Jugosławii, sekretarza generalnego Centralnego Komitetu Związku Komunistów Jugosławii, naszego przyjaciela Josifa Broz Tito.
Мы искренне рады приветствовать вас, товарищ президент Федеративной Народной Республики Югославии, генеральный секретарь Центрального комитета Союза коммунистов Югославии, наш друг Иосиф Броз Тито.
Pozdrawiając Was, tym samym pozdrawiamy narody bratniej Jugosławii, kraju nieustraszonych bohaterów i naszych wiernych sprzymierzeńców.
В вашем лице мы сердечно приветствуем народы братской Югославии, страны бесстрашных героев и неутомимых тружеников, страны.
Kraju, z którym wiąże nas krew proletariuszy przelana we wspólnej walce przeciwko wszystkim wrogom w latach II wojny światowej i wielki trud budowy potężnego socjalistycznego świata.